Ujęcie drugie. No.
Dobra. Cześć, witam wszystkich. Jestem Przemek i chciałem wam pokazać moje 3 na 3. Trzy triki, które robię zawsze, kiedy przyjadę na park. I trzy triki, których nigdy nie ogarniam. No to jednym z trzech trików, które ogarniam, które zawsze robię na parku, kiedy przyjadę, to jest to. No. E.T. The Fake. Raz, drugi. Już? Drugim trikiem jest full jam. No głośno. Drugim trikiem jest full jam, a raczej kombinacja tego triku, czyli no, zaraz pokażę. Czekaj! Był chillowy, ale niech będzie. A więc trzecim trikiem to będzie trójka, no trzeci, trójka, nie? Tak, tak, nie. I czapka po murzyńsku spadła. Pierwszym trikiem, którego nie ogarniam, będzie tail. O! Mówiłem, że nie ogarnę.
No.
Drugim trikiem, którego nie ogarniam, jest E.T. do manuala do E.T.
Na?
Na banku. Czekaj, ja sobie muzyczkę załączę. A ja wiedziałem, że tak będzie. O, to trzeciego już nie ogarniam, ty. Co mam zrobić, co nie umiem zrobić. No,